Dzień dobry.
Witajcie ludzie, z tej strony Zdzichu, a my znowu gramy w Team Fortress dwa. Przyszedł, przyszedł czas na serwer pod tytułem.
Ja.
Pod tytułem, powiadam. Będzie to tytuł pod tytułem Slenderman. Tak, Slender prawdopodobnie. O dziwo, ładny ping, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt.
LOL.
No, więc Z W.
Nie.
No, tak żartowałem z tym Slenderem.
<laughs> Ten Slender zamienił się w Mario Kart.
No. No. Więc widzicie.
A to dlatego, że...
W ogóle tytuł był, że to jest ten Mario Kart, to wiecie. Dla was to zero zdziwienia, ale się zdziwiliście pewnie, że mówię coś o Slendermanie, jak jest Mario Kart, co nie? Co ty robisz?
Ale podpaliłem tego, kurde, jakiegoś pieprzonego.
Shubidubi you can dance. No.
Nie wiem, dziwnie się nazywa.
Skauta nie trafisz.
Jeszcze na takim oczojebnym tym.
No. Ekraniku. Lel. Jeszcze coś cię w dupę zapina. A tu spy. Wszedł. Jeszcze ten. <laughs> Pięknie ci się to udało. Normalnie gościa wychujałeś.
Kurmać!
Opóźnienie, co? To on mnie celny strzał, a nie zwykłą broń. Więc wiesz.
Ale to jest free to play. A wód!
Jak free to play. Co?
No bo ten.
Ojej. Krytykiem walę. Haha. Zdechł. Tylko ty też.
A ten nie.
I ty też, znaczy się.
Ale patrz, zabiłem tamtego kutasa.
No.
Ty, jakaś dziwna muzyka leci.
No. A ten, o, jeszcze co do tego.
O, bo te ruszyły.
Co?
To ruszyło.
Jak ruszyło? A nie, ktoś włącza muzykę temu D J-a.
Gdzie jest moje kurde? To i to. O.
I ten, yy... Nie, tu się nie da chyba.
Da się.
Czyli stąd się wychodzi raczej. System, aha. Jedziemy! Mamy czołg.
O nie. <laughs> Gówno, zesrał się.
cztery H P.
Medyk.
Wyżej. Wyżej! Dobra, i tak zdechłeś.
A jechałem w czołgu.
No, nic cię nie było w stanie rozdupcyć.
I tylko głowę było mi chyba widać. Ale fajna muzyka leci.
No, to chyba admin włącza.
Nie wiem kto, ale przynajmniej coś leci.
No. Chłaja, chłaja!
No już kurde.
Było blisko.
Kurde, bo klawisze mi się miela, mylą, a muszę...
Wszyscy się pala. O, ale zabiłeś. A to się liczy.
Czekaj, o.
Eee, daddy. No tak, że myślał.
Ale zabił mnie kto inny.
No ten no. Ten no inteligent.
Jakiś, no, no, no. Kur...
Prawie ci się udało, prawie.
Ale i tak powinien zginąć.
Zginie.
No, zginął i to z
Headshotem. Walnij tam gdzieś, tylko nie wiem, czy ta muzyka czasem nie jest ten, objęta prawami.
No co ty, nie powinna być.
Eee.
Co?
<laughs> Dobra, idź dalej.
Czego to nie jedzie?
No nie wiem. Ja się przyglądałem przez chwilę, lol. Nie jedzie, bo nie może. Umarł. Ale łatwy cel, lol.
No.
Weź, nie wiem, może zmień, bo coś trochę taka ten jest.
Wezmę tego. Yy, i tego, no. Solda.
No to bierz. I pójdź tam, gdzie się to prawdopodobnie zmienia, a chyba się tam nie zmienia.
Co?
Że się chyba nie zmienia tego muzyki.
Jak?
No nie wiem. Ale napierdzielę coś.
No niech się skończy ta muzyka.
O ja. Ile dispenserów. Ile centrów. Dobra, idź. Gówno zrobiłeś. Szybko.
Muszę szybko do dispenserów.
Szybko i...
Medyk.
Medik.
O. Next map is Mario Kart.
O, ciekawe, nie wiedziałem.
Prawie ci się udało. Prawie byś coś zrobił.
No wiem, wiem.
Tak ma połowę życia.
Ale dałem... Dałem moim inży- inżynierem, inży- inżynierom czas na naprawę.
No, powiedzmy. Ale głupia muzyczka.
Spróbuję ją tam zmienić, tam...
Co?
Że tam chyba ją się zmienia, nie?
No nie wiem, bo tamta muzyka się skończyła.
Dostałem headshota, a ja chciałem skakać.
Widzę, ale... O.
Co?
Prawdopodobnie to admin zmienia. O, Compedent Cube był.
Gdzie?
No nie, idź. Haha.
Zabiłem go?
Nie wiem, chyba tak.
Co to jest? Tego wcześniej tu nie było.
Chyba. Lol.
No? Tu się zmienia.
To wyłącz. No no. To. To to. Weź. To to.
<laughs> Czekaj.
Maj.
Kurmać, kutas jeden. Bo słyszał, to mi, Mario. Nie, muszę to gówno zmienić.
No. Haha. Brawo.
Żelowot, wód.
Zabił cię, bo wykrwawiłeś się.
Widzę to ja. To widzę.
No, to idź dalej. Trollalalalala. Ale głupie. Kamera? Czy to mikrofon chyba miał być? Dobra, weź tam ten. Powal w coś.
A to?
Mario. Super, świetna zabawa, bawienie się Mariem.
No.
Pierdolut, pierd, pierdolut.
Jak to działa, to?
Nie wiem w ogóle, to coś jest
Ty gówno je.
posrane wszystko.
Ty, co tam jest? Jakaś żabka?
Eee.
But? Ta mapa, kurde, byłem przecież w niej wcześniej, ale nie widziałem takich rzeczy.
Brawo, praktycznie nie masz życia.
No wiem, o to mi chodziło. Czekaj, tylko chciałem...
Co?
Gdzieś tu powinno być H P.
Ale nie ma.
Wow.
Co? Idź do przodu, rozwal debili. Was, zak... O, dobra.
Kur, jakby to był krytyk. No przecież tyle życia mi dawało, kurde, za gówno.
No. Ale nie, musiała cię zabić. Bo to w tym wszystkim chodzi, żeby cię zabiło. Bo inaczej to nie jest zabawa, jak cię nie zabiją.
Kurmać, nie wyszło. To jaki sobie.
Co ty robisz? Co ty robisz? Co ty robisz?
Lol.
Naparzaj tam. O, apteczka. Dead!
Kurmać, już właśnie wiem.
Prawie wystrzeliłeś. A i tak miał całe życie. Że chyba byś celnego strzała pierdolnął, to tak. Ale tak oto nie.
Kurde, jakbym umiał te fast travele w tym, wiesz. Rakietowymi skokami.
A no.
O.
Znam to, znam.
No.
<laughs> O!
Nie, tego stało się zadość.
Mamy nowy przedmiot.
Gówno.
Go! To z kim będziesz walczył? Ha, i tak cię zabił.
Ale jest obszany. I krytyki.
No, powiedzmy. O, świetna miejscówka.
No.
Idziemy, mamy bliżej do wroga. O, gdzieś to przykam. Z końca. Ich rozdupcysz.
Oho.
Jeszcze bliżej głowy. O.
I'm gonna blow the inside of your head all over four counties.
Lake Dad.
O kurde.
Ale zabawa.
No w dupę jego.
Miałeś krytyka w walnięciu i tu byś miał jeszcze krytyka.
Ja to wiem.
Ale tak nie zrobiłeś. Dobra, leć.
O kurde, dwaj.
Dwa skauty cię dominują. Próbuj szczęście.
No, jeszcze snajper.
<laughs> Dużo widać.
Aha. Dużo widać.
Bardziej inżyniera. Dobra, teleport.
Thanks.
Thanks.
I teraz tu.
O, wiem, wejdę na rurę.
Ta. Niech ci się uda, bo wątpię.
No.
Wątpię, żeby ci się udało, bo zaraz właśnie przylazie jakiś ten gościu i cię zestrzeli.
Co?
No.
You're all a bunch of no-helpers.
Właśnie ktoś cię zlokalizował.
Dear Ronnie.
Kucnij, może cię nie widać.
Że lol?
Chyba tak nie powinno to działać.
No.
Aha.
Zajebiście.
<laughs> Tak to miało działać. O, przynajmniej cicho jest.
No. Dobrze, że się już muzyka skończyła, bo ten, bo, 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 bo wnerwiała.
Taki plus. No.
O, też zaraz wezmę chyba heavika.
Co ty robisz?
O to.
O, idź tu, idź tu. <laughs> Tam jest ten. Wieżyczka.
Thanks, mate. Heads up.
Dziabłeś go?
No.
Yes.
Ale gówno.
Nie. Raczej nie dziabłeś go. Bo by była asysta, bo to takie kopszczenie.
Thanks for that, Tucky.
No wiem.
To idź. Tędy, o.
Dear Ronnie.
Ale ci przylutował.
Ale mocno.
No.
Giń.
Ty zginęłeś.
Walę to biorę heavika.
To bierz heavy gap. Medic.
I teraz ich rozwalę.
O. Dziab, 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 dziab. Wszyscy zginą. Tego wal.
Zginą.
Tutaj masz ten. Słyszysz? No właśnie. O to chodzi o.
Jeszcze drugi, kurde.
Czyli to ten, co go na początku zabiłeś.
Wiem, wiem, ja to wiem.
Tędy.
Right here.
Rozdziabać. Medyk. O, też można i tak. Przecież tam był dispensur.
Ale mnie to wali. I am full of sandwich.
Go. Jakieś dziwne chińskie bajki.
No bo kurde, on już miał rozkręcone.
No, no. Miał. Miał.
Albo, o, wiem, tym. Demo. Kurmać. O, i? Nie to tylko ten. B. Tak, B.
I wszystkich będziesz ściłkał.
No.
Powodzenia. <laughs>
Ale zrobiłem, patrz, i już punkty lecą.
No jak z wodospadu.
A nie, wcześniej, kurde, tak wolno.
I znowu tu będzie. No mówię.
A, to jest, kurde, bombowy skączek.
Też zauważyłeś? Ha! Dobra, i tukam przy tym. No. Very good to.
Zdechniecie. Gdzie on jest?
Nie wiem.
Dobra. Tam spy jest.
O kurde.
Skacz. Uciekaj. Prawie ci się udało. Zbieraj metal.
Ja tym wiem.
O, apteczek.
A, już. O, dobry, dobry.
No. Dobry nasz.
<laughs> No właśnie.
Cudem.
They're going to bury what's left of you in a soup can.
Ha! Dobra.
Wow.
Dobrze, że miałeś ten tutaj. Jakieś gówno. Spy. Chyba dostał, ale nic mu nie jest. Chociaż nie wiem. Nie, jest. <laughs> Rozwaliłem.
Ja to rozwaliłem.
Szybko. Dziabnij go. Albo nie, nie, te, tego.
Łatwo powiedzieć.
Kawika. I gówno.
A czekaj.
Dupa, kamienie kupa.
Ej.
Weź bombowego skoczka.
Oto?
No.
Tylko oto.
Czy weź gdzie?
Ty, za pierwsze jest to?
No.
Lol. No dobra. Ty, lol, nie?
Tak. Skocz.
Ja! Leć!
Niczym ptacho. <laughs>
O, to nie tak miało być, ale...
Ale dobrze jest. I napierdzielamy jak z tego, z C K M-u.
O.
Za szybko wybucha.
No.
Chyba ktoś tu leci od tyłu cię.
Co ty robisz?
<laughs> Myślał. No. Lake Dad.
Już się popisał.
<laughs> Jeszcze raz.
<laughs> Lol.
O, został zabity jako asysta.
<laughs> W powietrzu.
<laughs> Dobre.
Dobra. Tam chyba snajper na ciebie kampi. Yy, właśnie.
Ej, kto inny mnie zabił?
Co ty? Słyszałem, jak leciał.
Ej.
A widzisz?
O nie, o nie, tylko nie to. Pomocy.
Wjeżdżamy w jeden, w drugi samochód.
No właśnie. Gdzie ja jestem? Czy ja jestem w ścianie?
Eee. O, zabiłeś chyba go.
Pomocy. No i dobrze.
No. I chyba będzie trzeba kończyć.
Czekaj, ale to jest ruletka?
Yy, nie. Słyszysz, kończymy. Kończymy. Kończymy.
Czekaj. Lol. Y.
Brawo.
Ja!
O, idealnie.
Podwójne.
No.
Lol.
Snajpur.
Y.
Dobra, czas kończyć, więc z tego do miejsca ludzie się będę z wami żegnał, więc subskrybujcie, łapkę w górę, dobre komentarze was proszę i zachęcam was do oglądania moich innych filmików z gry, innych gierający w tym czasie się z wami żegnam.
A, y, tak?
Nie, ja też się...
A, czekaj, co mówiłeś?
Że się żegnam.
A, to ja też się żegnam, cześć.
No, nara.